Dzień dobry. Fajnie, że kliknęliście na to wideo. E, dzisiaj w planach chciałem wyskoczyć na kajak, bo w tym sezonie jeszcze mi się ta sztuka nie udała. Niestety zapowiadają burzę na dzisiaj, a burza i pioruny na wodzie to nic wesołego, zwłaszcza jak się jest takim dużym celem jak ja. Dlatego drobna zmiana planów. E, dzisiaj chcę poćwiczyć umiejętności nawigacji w terenie w oparciu wyłącznie o mapę. E, podstawowe zasady, jest ich kilka, znane są od setek e, lat. E, także taki plan na dzisiaj. Mam ze sobą mapę busoli bądź kompasu, zależy co tam posiadamy. E, dzisiaj nie będę używał. Także idę do miejsca, z którego zacznę dzisiejsze ćwiczenie. Także zapraszam, chodźcie ze mną. Jestem w punkcie, z którego rozpocznę dzisiaj ćwiczenie. Chciałbym przećwiczyć pięć, pięć takich podstawowych, tradycyjnych metod nawigacji przy pomocy mapy, czyli tak zwane poręcze, po angielsku handrails, tak zwane punkty zatrzymania bądź punkty powrotu, celowanie pośrednie, linia bazowa oraz znakowanie. Jest to pięć tradycyjnych metod pracy z mapą w terenie bez użycia busoli bądź posiadając jedynie prosty kompas, bez podziałki ze stopniami, tylko z pokazującej nam generalny kierunek, ale ja dzisiaj nie będę używał ani busoli, ani kompasu. Mam samą mapę, także zaczynajmy. No dobrze, to zaczynajmy. Ja jestem w tym punkcie tutaj.
I w pierwszej części dzisiejszej zabawy chcę dotrzeć tutaj do miejsca na mapie, który jest zaznaczony jako dostrzegalnia, czy tam jakaś wieża. Prawdopodobnie tego już tutaj nie ma, bo to są stare oznakowania, ale nieważne. Tu chcę dotrzeć, jestem tutaj. I pierwszą metodą, jaką użyję, jest tak zwana poręcz, czyli znajduję w terenie coś, dzięki czemu będę mógł podążać we właściwym kierunku. Może być to droga leśna, tak jak w moim przypadku, która idzie z tej krzyżówki, gdzie teraz jesteśmy, do naszego, do okolicy naszego punktu. Może być to rzeka, może być to linia energetyczna, może być to wąwóz, cokolwiek, co mamy zaznaczone jakoś tam na mapie i co jesteśmy w stanie w terenie rozpoznać i wzdłuż czego jesteśmy w stanie iść. Nie muszę iść bezpośrednio po tej drodze, mogę iść na wschód albo na zachód od niej, tak długo, dopóki mam moją poręcz w zasięgu wzroku, e, powinienem być w stanie utrzymać bez problemu e, kierunek marszu i podążać w kierunku mojego celu. E, oprócz tego ja sobie też zawsze obserwuję, co mam e, po drodze, co, co może mnie spotkać, jakie przecinki, jakieś e, obiekty terenowe, które e, mam zaznaczone na mapie, a które e, powinny być przede mną. Dzięki temu jestem w stanie określić, w którym miejscu e, mojej poręczy jestem i jak daleko mam jeszcze do celu. W naszym przypadku dzisiaj są to te tutaj zbiorniki wodne. Także ruszam i myślę, że w tym punkcie będzie można zastanowić się, co dalej po drodze powinniśmy wzdłuż naszej poręczy zaobserwować, by określić naszą pozycję. No i będzie można chyba też porozmawiać o drugiej technice, czyli o punktach zatrzymania czy, czy punktach powrotu. Podążam wzdłuż drogi, którą mam nadzieję widzicie za mną, jakieś piętnaście dwadzieścia metrów stąd, która jest moją omawianą poręczą. Tak długo jak ją widzę, czy zarys tej drogi, czy przerwy pomiędzy drzewami, który sugerowałby, że ta, ta droga tam jest, tak długo mogę podążać wzdłuż tego mojego szlaku w kierunku obra, obranego celu. Także technika <laughs> banalnie prosta, używana przez nas zupełnie nieświadomie pewnie przez każdego, kto do lasu chodzi z mapą. No ale ma swoją nazwę, jakieś tam Historyczne konotacje też są, bo to są wszystko to, o czym dzisiaj mówię i co, co dzisiaj ćwiczę. To są wszystko metody opracowane i używane przez odkrywców, pionierów, traperów, ludzi, którzy dawniej poruszali się na znacznie większe odległości i ich życie było związane z przebywaniem przez długi okres czasu w lesie. Także idę dalej do moich jeziorek i tam będziemy patrzeć, co nam mapa podpowiada. Jesteśmy przy naszych zbiornikach, do których chcieliśmy dojść. Dalej możemy podążać wzdłuż naszej poręczy. Warto też, jeśli mapa nam na to pozwala, sprawdzić, co tam po drodze powinniśmy mijać, tak żeby określić, w którym punkcie jesteśmy. Widzimy, że będziemy mieli raz, dwa, trzy, cztery przecinki leśne przechodzące przez naszą poręcz, naszą drogę i że przy czwartej powinna ona tworzyć literę, kształt litery V. I z tego miejsca możemy rozpocząć nasze poszukiwania naszego celu, czyli pozostałości tej wieży. Żeby być pewny, że nie miniemy celu za daleko, wyznaczamy sobie, używając drugiej techniki, tak zwany punkt zatrzymania bądź punkt powrotu, który w naszym przypadku będzie tą dużą drogą leśną, znacznie większą od naszej. Także jeśli do niej dotrzemy, wiemy, że poszliśmy za daleko, należy się w tym miejscu zatrzymać i cofając szukać naszego celu. Kolejna bardzo prosta, podstawowa technika, ale pozwalająca nam zachować kontrolę nad tym, w którym miejscu jesteśmy i nie przestrzelić, nie pójść za daleko, mijając się całkowicie z naszym celem. Także ruszam dalej, licząc po drodze przecinki. Posiadając dobrą mapę, możemy także wykorzystywać ukształtowanie terenu. Jeśli na naszej mapie są naniesione poziomice, tak jak wiecie z poprzednich filmów, ja korzystam z mapy jeden do pięćdziesięciu tysięcy, z mapy topograficznej. Za mną widać wzgórze, za wami jest skrzyżowanie dróg i żeby określić albo potwierdzić kierunek, w którym chciałbym podążać, wykorzystuję to wzniesienie za mną, które jest zaznaczone na mapie i mój szlak przez niego, przez to wzniesienie przechodzi, a druga droga, która z mojego skrzyżowania odchodzi, idzie wzdłuż tego wzniesienia, także nie w tym kierunku, w którym chciałbym podążać.
No i w moim misternym planie pojawiła się rysa, bo droga, poręcz, wzdłuż której po-, podążaliśmy, zwyczajnie e, zanikła w terenie. E, powinna iść w tamtym kierunku, zaraz Wam pokażę to na przebitkach. E, a rosną tu już, e, tutaj rośnie e, młody las. E, po, po lewej stronie rosną już e, wysokie sosny. Tam dalej jest e, las średniego wieku, także no na pewno przez niego nie, nie przejdę, bo jest za gęsty. Jestem w punkcie, w którym nasza pierwotna poręcz stykała się z drugą przecinką leśną, na mapie zaznaczoną pod ostrym kątem. Także trzeba adaptować nasz plan. Teraz ta przecinka na niedługim odcinku, co Wam zaraz pokażę na mapie, ta przecinka stanie się naszą poręczą i wzdłuż niej będziemy podążać. I nadarzyła się w sposób zupełnie naturalny, nieplanowany okazja, żeby pokazać trzecią technikę, czyli celowanie pośrednie. Ok, jesteśmy w tym miejscu. Ta droga tutaj na tym odcinku nie istnieje. Jest w niej obecnie <laughs> gęsty las. Dlatego ta przecinka stanie się naszą nową poręczą, wzdłuż której będziemy podążać, po to, żeby odnaleźć naszą drogę. I wykorzystamy tutaj kolejną technikę, czyli celowanie pośrednie. Idąc tą przecinką, wiem, że dojdę do krzyżówki i z tego punktu, z tej krzyżówki będę starał się odbijać na wschód, tak żeby odnaleźć naszą drogę. Czyli jakby ten punkt, ta krzyżówka, do której podążamy, będziemy podążać naszą nową poręczą, stanie się naszym jakby celownikiem pośrednim i stąd będziemy odbijać na zachód w poszukiwaniu naszej drogi, tak żeby wrócić do planu pierwotnego i dojść do tego punktu, z którego będziemy chcieli już prowadzić eksplorację tego obszaru w poszukiwaniu śladów naszej wieży. Także ruszam i widzimy się, jak wszystko dobrze pójdzie, tutaj. Dobrze, doszliśmy do miejsca, które sobie teraz W tej sytuacji określiliśmy jako punkt celowania pośredniego. Jestem dokładnie na tej krzyżówce. Drogi rozchodzą się w czterech kierunkach. Ja skręcam na zachód, bo zgodnie z naszą pierwotną drogą marszu, naszą pierwotnie wyznaczoną poręczą, tam ona dalej powinna przebiegać. Mam nadzieję, że uda nam się ją odnaleźć. Jeśli nie, to będziemy kombinować dalej. Tu byliśmy przed chwilą, przeszliśmy kawałek na zachód, jesteśmy w tym miejscu. W tej chwili powinniście zobaczyć przebitki, że tutaj widać resztki tej, tego odcinka drogi, a ta droga, którą pierwotnie chcieliśmy podążać, odchodzi pod takim ostrym kątem. Nasza przecinka korekcyjna, skąd celowaliśmy pośrednio, czyli ta, idzie dalej sobie prosto na zachód, a nasza pierwotna poręcz, nasza pierwotna droga podróży odchodzi pod kątem ostrym od niej. Także wszystko się w terenie zgadza. Udało się tutaj, plan się powiódł, także ruszamy dalej. Wiemy, że następną rzeczą, którą powinniśmy spotkać, jest przecinka przychodząca do naszej drogi pod kąt, tworzącą razem z naszą poręczą, czyli tą drogą tworząca literę V. No i z tego punktu powinniśmy rozpocząć poszukiwania naszego celu. Dotarliśmy do naszego rozwidlenia. Tam idzie nasza poręcz, którą podążaliśmy. Tu idzie przecinka, tworzą razem literę V. I zgodnie z mapą szczyt powinien znajdować się gdzieś po środku, tak jakby idąc, wychodząc z tego punktu dokładnie po środku naszej literki V utworzonej przez, przez drogę i przecinkę, powinniśmy znaleźć nasze wzniesienie, a na nim powinny stać pozostałości wieży, bądź powinien być oznaczony punkt. Także teraz pozostaje nam tylko spokojnie zacząć ten obszar odkrywać. Wiadomo, co logiczne, będę starał się iść w punkt, który wydaje mi się naj, najwyższy i, i tutaj szukać naszego wyznaczonego celu. Jeśli go przestrzelę, zejdę po drugiej stronie wzniesienia, powinien dotrzeć do naszego punktu zatrzymania i wtedy będę wiedział, że poszedłem za daleko i należy wrócić. Także ruszam szukać śladów po punkcie wysokościowym.
Dotarliśmy <laughs> do miejsca, które sobie wyznaczyliśmy na samym początku. Użyliśmy do tego dwóch technik w praktyce, trzecią jako asekurację, czyli wyznaczyliśmy sobie poręcz, wzdłuż której podążaliśmy. Następnie, gdy tą poręcz ktoś nam zabrał, posadził tam las, wyznaczyliśmy nową, znacznie krótszą, która jednocześnie prowadziła nas do punktu, który był naszym celownikiem pośrednim. Dzięki temu odnaleźliśmy naszą pierwotną drogę marszruty i dotarliśmy do celu. Jak widzicie, słupek jest, także jesteśmy we właściwym miejscu. Trzeci, trzecia technika, czyli punkt zatrzymania, punkt powrotu nam się nie przydał, ale ja pójdę teraz w tamtym kierunku, żeby zobaczyć i może pokazać także Wam, czy wyznaczony punkt rzeczywiście był na tyle charakterystyczny, że pozwoliłby nam połapać się, że jesteśmy troszkę za daleko i, i powinniśmy się cofać. I myślę, że będzie można też przy takiej większej drodze, bo tak ona wygląda na mapie, przećwiczyć dwa kolejne, dwie kolejne techniki, czyli linię bazową i znakowanie. Dotarłem do naszej poręczy. Idę teraz z nią dalej, symulując przestrzelenie naszego celu. Zobaczymy, czy punkt zatrzymania, punkt powrotu, który wyznaczyliśmy, będzie łatwy do rozpoznania w terenie, bo powinna być to większa droga od tej, którą się poruszamy w tej chwili. Dotarliśmy do punktu zatrzymania bądź punktu powrotu. Nazewnictwo traktujcie dowolnie, bo chodzi tak naprawdę o to samo. Jak widzicie, jest to duża droga leśna, znacznie większa od tej, którą się przemieszczaliśmy przez cały czas. Także łatwa do rozpoznania, wiedząc, że tu jesteśmy, nie znajdując po drodze tego punktu wysokościowego, powinniśmy zawrócić i w tym trójkącie szukać go, go dalej. Jest to na tyle duża droga i charakterystyczna, że można by było ją potraktować jako linię bazową, czyli linię, która pozwala nam wrócić na przykład do obozu. Wracając do tej linii po jakiejś wędrówce, po poszukiwaniu, nie wiem, chociażby drewna na opał, Wracając do tej linii, wiemy, że jest to linia nasza bazowa. Nie możemy jej przekraczać, ponieważ po stronie, od której przyszliśmy, znajduje się nasze obozowisko. Jest ona wykorzystywana w połączeniu z wiedzą o tym, że człowiek naturalnie, idąc bez przyrządów nawigacyjnych, naturalnie zbacza w jedną ze stron. Podobno zbacza się w stronę naszej przeważającej ręki. Ja jestem praworęczny, więc teoretycznie powinienem zbaczać z kursu w prawo. Także wychodząc z obozu, idąc w teren, będę mimo woli naturalnie skręcał delikatnie w prawo. W momencie, w którym postanowię do obozu wrócić, zawrócę o sto osiemdziesiąt stopni i będę podążał w kierunku y, przeciwnym, czyli w kierunku powrotu do obozu. Powinienem y, także zbaczać lekko w prawo, dochodząc do mojej linii bazowej, która w tym przypadku będzie y, tą drogą. Wiem, y, że mój obóz jest na pewno na prawo ode mnie, ponieważ y, idąc cały czas jakby w prawo, oddalając się od obozu, zatoczyłem krąg na prawo od niego. Taka jest teoria. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś dobrze Wam pokazać. Jeśli nie, no to wybaczcie, bo akurat to, to dość trudno uchwycić. Ale pójdźmy sobie kawałek dalej, znajdźmy jakiś charakterystyczny punkt, z którego wyruszymy, założymy tam prowizoryczny obóz, tylko na potrzeby tej symulacji i może będzie też okazja, żeby pogadać o ostatniej technice, jaką jest znakowanie. Przeszedłem kawałek dalej, znalazłem taką młodą brzozę, która będzie pełnić rolę naszego obozowiska. No i ostatnią techniką, o którą dzisiaj ćwiczymy, czy ćwiczę ja, jest znakowanie, czyli po prostu zostawianie po sobie śladów w terenie, bądź to po to, żeby odnaleźć obóz, tak jak będziemy, będę ja <laughs> symulować teraz, mam nadzieję, że się uda, bądź chociażby wyznaczając jakiś szlak, na przykład z obozu, nie wiem, do zapasów drewna, do, do źródeł pożywienia. No, takie były mm, powody, dla których te techniki ileś tam lat temu powstały, w czasach, tak jak wspominałem, traperskich i, i pionierskich. Tak, żeby po tych zaznaczonych przez nas punktach móc wrócić do miejsca wyjścia. Także bardzo proste. Przypomina nam pewnie nasze zabawy w podchody z, z dzieciństwa. Obwiązuję tą brzózkę, ruszam do lasu szukać, załóżmy, opału. Przyjmijmy, że idę szukać opału i zobaczymy, czy teoria z, z, ze zbaczaniem naturalnym w kierunku prawym, w przypadku moim, bo prawą mam rękę dominującą, się sprawdzi i po nawrocie, gdy osiągniemy naszą linię bazową, która jest, która jest, którą jest ta droga, o której przed chwilą y, mówiłem, y, powinniśmy skręcić w prawo i dojść do punktu, z którego wyszliśmy.
Ok, ruszam. Myślę, że około pięciu minut maszerowałem przez las na, na ślepo, bez mapy, bez e, busoli czy tam kompasu. E, więc teraz zawracam o sto osiemdziesiąt stopni, co czynię niniejszym, e, i ruszam z powrotem w kierunku mojej, mojego obozu i linii bazowej, która ma zapewnić mi bezpieczną orientację w terenie i powrót do punktu wyjścia. Doszedłem do mojej linii bazowej, czyli do tej charakterystycznej drogi. Zgodnie z teorią powinienem teraz skręcić w moje prawo, czyli wasze lewo. I gdzieś tam powinno być miejsce, które oznaczyliśmy czerwoną chustą, która symuluje miejsce naszego obozu. Dobra, dotarłem do punktu wyjścia. Technika banalnie prosta, jak one wszystkie, ale jak widzicie, e, się sprawdziła i w sytuacji mm, prawdziwej, nie ćwiczebnej, jak dzisiaj, nie symulowanej, no może być czasami nawet decydująca o tym, e, czy się w terenie odnajdziemy, czy nie. Wrócę chyba teraz na to wzniesienie. Przyrządzę sobie jakiś lunch albo drugie śniadanie po polsku i w paru słowach spróbuję podsumować dzisiejszą zabawę w terenie. Podsumowując dzisiejszy wypad w teren, udało się przećwiczyć cztery tradycyjne, jak widzieliście, dość proste, podstawowe, może czasami nawet by się wydawało, że banalne techniki nawigacyjne, bez użycia busoli czy, czy nawet prostego kompasu, czyli tak zwaną poręcz. Coś, co w terenie pozwoli nam podążać w wyznaczonym kierunku. W moim przypadku była to droga, ale tak jak mówiłem, może to być rzeka, linia wysokiego napięcia, wąwóz, cokolwiek.
Tak zwane punkty zatrzymania czy punkty cofnięcia się, czyli takie nasze, powiedzmy to, nazwijmy to bezpieczniki, które sobie wyznaczyliśmy z mapy w terenie. Wiemy, że jak do nich dojdziemy, to prawdopodobnie poszliśmy już za daleko, minęliśmy obrany cel. Celowanie pośrednie, tak ja to sobie tłumaczę z angielskiego, czyli podążanie do celu za pomocą jakiegoś punktu, od którego zmieniamy kierunek i, że tak powiem, przemieszczamy się już bezpośrednio do wybranego przez nas punktu. No, przydatna rzecz, tak jak dzisiaj widzieliście, wyszło to zupełnie naturalnie. Trzeba było ominąć kawał lasu, w którym po prostu droga zanikła i, i to zadziałało. Można to też użyć do, nie wiem, omijania jakichś większych wzniesień, wzniesień, do omijania jezior na, na naszej trasie. Fajna rzecz. Kolejnym elementem była linia bazowa, czyli taki nasz, o, taka nasza ostatnia linia, której nie możemy przekroczyć, taka linia bezpieczeństwa, do której po powrocie, do której wiemy, że jak można było dzisiaj zobaczyć na moim przykładzie, że naturalna tendencja, naturalna tendencja do zbaczania w kierunku mocniejszej ręki, u mnie jest to prawa, powoduje to, że wracając do takiej drogi wiemy, że nasze obozowisko czy miejsce, do którego chcemy wrócić, powinno być po naszej prawej stronie i w tym kierunku wzdłuż tej, tej linii bazowej powinniśmy podążać. No i ostatni element, chyba najbardziej prozaiczny, czyli znakowanie po prostu miejsca, żeby było je łatwiej później rozpoznać. Może to być kawałek kolorowej chustki, tak jak, jak dzisiaj, jakaś tasiemka, jakiś, nie wiem, ułożony stos z gałęzi, coś, co pozwoli nam być pewnym, że jesteśmy tam, skąd wyszliśmy, bądź jak na przykład z obozu byśmy chcieli wyznaczać sobie jakieś szlaki po lesie i chcielibyśmy bezpiecznie móc do tego obozu wrócić, możemy taką drogę sobie w podobny sposób oznakować i wrócić. Także bardzo fajny, uspokajający wypad. Serdecznie Wam polecam takie ćwiczenia. Dają dużo frajdy, dają dużo satysfakcji. Jak oglądaliście mój poprzedni odcinek o nawigacji, który mówił o marsie na azymut, nie są to jakieś ekstremalnie na tym poziomie, przynajmniej nie są to jakieś ekstremalnie skomplikowane rzeczy, ale wymagają trochę poćwiczenia. Tyle ode mnie. Proszę o Wasze suby, o lajki, o udostępnienia. To naprawdę pomaga rozwijać kanał. Dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego razu.